Siema, siema, z tej strony Pixeell, zapraszam was na kolejny odcinek z Negrosa. Jeśli wam się filmik spodoba, zostawcie łapkę, komentarz, suba i udostępnijcie to na swojej tablicy. Lecimy z odcinkiem.
Llama in my living room. I got a, a llama in my living room.
Dobra, mam cztery tysiące czterysta tego rudy ebonitu. No i zaczynamy. Ile w ogóle tu jest? sześćdziesiąt u ebonitowego, wybieramy K D. Nie powiodło się, dobra, więc y, przerobię wszystko i słyszymy się. W sumie wam przyspieszę, żeby fajnie było. Dobra, to momencik. No i generalnie mamy tyle przetopów. Raz, dwa, trzy, cztery, dwadzieścia trzy sztuki. Myślę, że to jest dobry wynik. Powiedzmy po jeden, po jeden K K sprzedam. Będzie dwadzieścia trzy K K. Powsadzam sobie jeszcze do Ebo, więc spoko sprawa. dwadzieścia trzy K K, dobra. Więc lecimy dalej. Tutaj mamy ulepszenie w D T, po prostu zostawiłem wam y, te, co tam ulepszałem na plus siedem, osiem, dziewięć. No to sobie obejrzycie. No i będą dalsze klipy. Tak jak mi napisaliście w komentarzach, żebym pokazywał ulepszanie na siedem, osiem, dziewięć ewentualnie, więc mam trzy stalki przygotowane na woja, więc dobra, pierwsze lecimy na woja, cyk, cyk, spaliło, teraz na Likana, cyk, cyk, zrobiło, woja też robimy, cyk, zrobiło, dziękuję bardzo, lecimy do jubilera. Dobra, z, z takiej racji, że zrobiłem dwie stalki, to klepiemy, robimy ebonitowa bransoleta na plus osiem, cyk i cyk i nie zrobiliśmy. Dobra, mamy dwie staleczki, więc jest spoko, lećmy dalej. Dobra, mam tutaj <clears throat> tak, golemy i tak mam yy, talizman, który oczywiście chcę ulepszyć, więc tak, najpierw przed, chcę przetestować po prostu teammate, yy, jaki mam Yy, po prostu jak jest plus zero talizman. Bo jestem po prostu ciekaw, nie? Jak to wygląda. Mm, tak, dobra, to odpalam. O ile mi podniesie damage, dobra. I hity mam tysiąc trzysta, tysiąc trzysta, tysiąc trzysta, no tysiąc czterysta, no powiedzmy tysiąc trzysta. Dobra, to tak robimy tak, tak. Ulepszamy sobie talizman, jest sto procent, więc klikam, pyk, siedzi. Dobra, było tysiąc trzysta i tysiąc siedemset. O, żeż ty, o trzysta mi się damage zwiększył. No sporo, sporo. Spoko sprawa. No to spoko. W sumie szkoda, że nie mam talizmanu mroku, nie? To by był na D T, spoko. No ale też to chciał ulepszyć, żeby po prostu do groty był, na tamtego woja body. dziewięćdziesiąt, dobra. No więc spoko, o trzysta damage się podwiększył, więc jest fajnie. Tutaj dodawanie bonu do drewnianego naszyjnika na ogień. Jest, wskoczył to miód, że spoko i przerabianie na kryształy energii.
We got millions of reasons to let it all go. Hope we're not too broken. I know I'm not always strong.
Dobra, dobra, ulepszamy naszyjnik z łez, pyk. Mam trzy, dwa naszyjniki, jedną branzę, pyk i pyk. Zjarało. Branza leci, cyk i cyk. Zjarało. Cyk, cyk. O, zrobiło. X D. Matowy lód z plusem, więc klikamy i cyk. O lol, zrobiło. <laughs> I X D, X D, zajebiście. <laughs> Ale jaja.
Mm, mm, to see you again. Mm, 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 to see you again.
Wherever love goes, there is also misery.
Tutaj kolega mi pożyczał z gildii y, pięćset K K na y, przejrzystego rubina. Zobaczcie po starszych klipach, jak go kupuję.
Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I, we got history. Yeah. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all
Tutaj sprzedawałem koledze z gildii naszyjnik z miedziany za pięćdziesiąt K K, ale nie nagrałem, jak mu go dawałem, tylko on mi dawał hajs. Także no wstawiłem wam, że po prostu daje mi hajs.
the pain. I'm sorry for all the pain.
No i też ważne było zrobić po prostu tutaj y, misję na bufa z tymi rozszerzeniem ekwipunku. No łatwo wódzorków sklepane, więc odebrałem sobie dzwonek i jeszcze tę misję na zwoje muszę zrobić i też będzie gicior.
My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. And when you're alone, do you say my name? Or you say her name, yeah. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. Wherever love goes, there is also tragedy. When we're in too deep.
No i tutaj teraz mamy ulepszanie tego przejrzystego. Miałem tam siedem fasolek i ogólnie jeszcze jedną musiałem pożyczyć, więc osiem ogólnie zużyłem, także myślę, że lightowo kupiłem go za dwadzieścia i pół wona. Gościu zleciał z ceny, bo chciał dwadzieścia dwa. No, no i myślę, że wartość średnia, odporność będzie dobry na po prostu tego wojownika dziewięćdziesiąty level.
No i tu już macie właśnie wkładanie tego rubina, więc będą testy po prostu w następnym filmiku, więc jeśli się filmik spodobał, zostawcie łapkę, suba i komentarz i trzymajcie się do następnego. Cześć!